Konfederacja, wolność i niepodległość.
O naszych prawach, prawach każdego obywatela do życia w przyjaznym państwie. Powitajmy go wielkimi brawami. Stanisław Tyszka!
Szanowni Państwo, Polska już od osiemnastu lat jest okupowana, rozgrywana, rozgrabiana przez dwie, przez dwa gangi partyjnych hipokrytów. Jedni nazywają się Platformą Obywatelską, choć są partią jawnie antyobywatelską. Pamiętamy, jak ignorowali głos milionów obywateli, którzy zbierali podpisy pod referendami w sprawach ustrojowych i te, i te podpisy niszczyli. Pamiętamy, jak obiecywali nie podnosić podatków i później przez osiem lat swoich rządów podnosili te podatki kilkudziesięciokrotnie. Pamiętamy, jak znacjonalizowali oszczędności emerytalne Polaków z O F E. Drugi gang nazywa się dla niepoznaki Prawem i Sprawiedliwością. Natomiast po ośmiu latach ich rządów wypełnionych rekordową korupcją, kumoterstwem, nepotyzmem, dalszym podnoszeniem podatków, dalszym łupieniem Polaków, wiemy, że powinni nazywać się bezprawiem i niesprawiedliwością. I tu wchodzi trzecia siła, Konfederacja, którą tę prawdę o trzeciej Rzeczpospolitej obnaża. O, obnaża tę prawdę o państwie antyobywatelskim, antypolskim i my mówimy, trzeba ten system zmienić, a Kaczyński i Tusk muszą odejść. To ci dwaj panowie powodują, że Polska nie jest krajem równych szans. Jest krajem nieuczciwej konkurencji i widzimy to na wielu poziomach. Te dwie partie blokują ludzi uczciwych, ludzi pracowitych, ludzi przedsiębiorczych. W gospodarce obserwujemy to na poziomie tej niekończącej się licytacji na to, kto bardziej będzie łupił pracujących Polaków. W systemie opieki zdrowotnej możemy to zaobserwować choćby na przykładzie blokowania specjalizacji dla młodych lekarzy, którzy muszą wyjeżdżać, robić te specjalizacje za granicą, na przykład w Niemczech, i później często niestety nie wracają. W systemie edukacji obserwujemy to na poziomie centralizacji, na poziomie sztywnych wynagrodzeń nauczycieli. Przez to dyskryminowani są ci nauczyciele, którzy są najlepsi, którzy chcą wkładać serce w naukę naszych dzieci.
Ale jednym z najbardziej skandalicznych elementów polityki tych dwóch partii jest ich polityka personalna. Jest kwestia tego, że te partie tak naprawdę są dwiema gigantycznymi agencjami pośrednictwa pracy. Czym jest dzisiaj PiS po ośmiu latach? PiS to jest dojąca państwową kasę magnateria z patriotycznymi frazesami na ustach. Ci wszyscy posłowie, ministrowie, wiceministrowie, największa liczba wiceministrów w historii Polski, którzy, których, którzy potrzebują tych limuzyn wszystkich, żeby ich woziły do, do fryzjera i otoczki asystentów, asystentek do niczego. Ci partyjni członkowie zarządów spółek Skarbu Państwa, rad nadzorczych. Słyszymy co chwila, że wystarczy przejrzeć z analizę największych spółek Skarbu Państwa, żeby zobaczyć, ilu milionerów, multimilionerów utuczyło się spośród znajomków PiSu w ciągu ostatnich lat. Pisowska nomenklatura zdegenerowanej partii po ośmiu latach uwłaszcza się szybciej niż uwłaszczała się nomenklatura komunistyczna u schyłku P R L u. Trzeba te partyjne układy rozbić. Konfederacja skończy z zawłaszczaniem i prywatyzowaniem naszego państwa przez dwa partyjne gangi. W jaki sposób chcemy to zrobić? Ja Państwu podam jeden przykład. Już w dwa tysiące osiemnastym roku złożyłem w Sejmie projekt prostej ustawy, ustawy, którą nazwałem antysitwową i która na tyle wz-, y, y, zrodziła panikę w innych partiach, że nawet nie doszło do pierwszego czytania tej ustawy. Natomiast dzisiaj chcielibyśmy ją ponownie za, e, zaproponować. Ona jest bardzo prosta. Ona przewiduje, że zobowiążemy wszystkie osoby sprawujące kierownicze stanowiska w Polsce, zarówno w administracji rządowej, samorządowej, w spółkach Skarbu Państwa i w spółkach samorządowych, do złożenia oświadczenia o tym, czy w jednostkach publicznych, które kontrolują lub które mają, mają przemożny wpływ, zatrudniają osoby sobie bliskie, członków swojej rodziny. Chodzi o to, żeby Chcemy się dowiedzieć, czy zatrudniają na przykład żonę, szwagra, brata, siostrzenicę, teścia czy konkubenta. My nie chcemy nikogo dyskryminować oczywiście. Natomiast to jest kwestia przejrzystości i jawności. Jeżeli ktoś pracuje za pieniądze podatników, za wasze pieniądze, to ludzie, opinia publiczna mają prawo wiedzieć, czy sprawuje ten, to stanowisko ze względu na swoje kompetencje, czy ze względu na to, że jest rodziną albo znajomym jakiegoś partyjniaka. Dodajemy do tego konieczną sankcję karną za protekcję, czyli, czyli za wykorzystywanie swojego stanowiska do tego, żeby wpływać na konkursowy nabór osób do sektora publicznego. Sankcja taka będzie, będzie miała postać grzywny, ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności do lat trzech. Konfederacja mówi stop zatrudnianiu w spółkach w sektorze publicznym ludzi tylko za to, że mają koneksje rodzinne, partyjne. My natomiast chcemy otworzyć drogę awansu dla młodych ludzi, dla ludzi kompetentnych, dla ludzi uczciwych. Chcemy, żeby bez względu na to, jakie mają poglądy, na jaką partię głosują, mieli równe szanse w Polsce. Żeby w Polsce o sukcesie, o awansie również w sektorze publicznym, nie tylko w prywatnym, decydowała, decydowała pracowitość, wiedza, kompetencje i uczciwość, a nie znajomości partyjne. Nie może być tak, że żona sekretarza generalnego PiS robi rajd po spółkach i instytucjach trwający parę lat tylko dlatego, że jest żoną sekretarza generalnego PiS. Dosyć tego nepotyzmu, dosyć tego kumoterstwa, dosyć tego złodziejstwa. Jak zawsze powtarzał nasz prezes założyciel, człowiek, który zaszczepił w nas wolnościowe idee, te idee, które się coraz bardziej rozprzestrzeniają i mam nadzieję, że wydadzą na jesieni bardzo obfity plon. Jak powtarzał Janusz Korwin-Mikke, świnie się zmieniają, trzeba zlikwidować koryto. Dziękuję bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.